Witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj jestem w Leroy Merlin. Nie umiem tego do końca dobrze wypowiedzieć, ale jeśli umiecie to dobrze wypowiedzieć, to napiszcie mi w komentarzach. Jestem teraz na regale ze światłami. Są tutaj różne pościele, jak widać. Znalazłam takie milutkie bardzo dywany. Tu jest różowy, żółty. Tu jest Grzesiek. Tu są jakby projekty łazienek. Kupuję jakby w takim jakby marmurze um, taką, takie coś na ścianę, nie wiem, jak to powiedzieć. Tu są jakieś obrazy na ścianę, bardzo cute jest to. Tu są jeszcze takie kolorowe kwiatki. One są zabarwione. Jestem teraz na polu, no i pokażę wam kilka kwiatków. Na przykład tego.
No te kwiatki te.
Tu też są różne owoce. Musi być dziesięć łapek w górę pod tym filmem, żebyśmy jechali znów do jakiegoś sklepu i się będziemy w nim bawić w chowanego. Psia buda. Ładna w sumie. Jestem z moim kuzynem, on się nie będzie pokazywał. Tu są wielkie doniczki. Różne.
Takie uuu.
Tu są nawet truskawki. Weszłam już do środka. Przepraszam za odgłosy. Fotowózki i takie rzeczy. Jestem teraz na oddziale z basenami i tutaj może coś się uda znaleźć. Znalazłam jakby tutaj takie puzzle. Podobno one są tutaj jakby pod basen. Ale pierwsze trzeba mieć basen, a ja basenu nie mam. Muszę sobie go kupić i może dzisiaj sobie go kupię. Krzesła. Przepraszam za moje włosy, bo wszędzie się plączą. Jestem na oddziale z grillami. Są różne grille. Jak widać. Już mam grill, więc nie wiem, dlaczego ja tu patrzę. Kosiarki. Teraz jedziemy do OBI. Czuję, że tam będzie coś ciekawszego. Grzesiek znalazł piłki.
Jest tu czerwony i czarny jak zwykle.
Idziemy do kasy. Tu przy kasie są też fajne rzeczy czasem, więc idę popatrzeć. Jednak nic fajnego nie ma. No więc jedziemy do Obby. Jestem już w OBI. Idę zobaczyć teraz, czy coś jest fajnego. Tu są, tu są rzeczy do basenów. E, jakieś balony wodne. Naprawdę fajne są tu rzeczy. E, takie jakby opony do pływania, unicorny, em, lama jest, opony. Tutaj są te płetwy. Oczywiście syreny. Tu jest jeszcze arbuz. Tu jest bardzo dużo rzeczy takich, które bym mogła wziąć, ale później się jeszcze zastanowię i zobaczę, Czy będzie to fajne, czy nie znajdę coś innego. Wzięłam jakby takie plastikowe pojemniki, jeden taki i jeden większy. Idę teraz na regał z doniczkami i różnymi rzeczami polnymi. Idę na rzeczy na przykład takie jakby do zasadzenia lub coś podobnego. E, tutaj znalazłam różne rzeczy, na przykład łopatkę, coś do wycinania i e, takie jakby grabki. Wam pokazuję taki zestaw zielony i jest też czerwony, już wam go pokazuję. On wygląda o tak. Znaczy, oba mi się nie za bardzo podobają, ale naprawdę jest warto takie coś mieć. Przepraszam za odgłosy, bo to był Grzesiek i się drze na pół sklepu. Tu są latawce takie wielkie, jak widać, takie biało-czarne. Um, no i są różne rzeczy polne, na przykład kwiatki i na przykład jakieś ogrodzenia, nie wiem, druty jakieś i tak dalej. Też tutaj są truskawki. Nie wiem, czy widać, ale tu jest wielka palma. Lawenda. Wzięłam koszyk. Teraz, żebym nie musiała tego wszystkiego nieść. Tu są jakieś dziwne konewki. Jest też folia do rozciera-, roz-, rozścielania. Em, no i tutaj są też takie jakby, e, plastiki, które się daje na podłogę i żeby po prostu jakby butów nie zabrudzić błotem, jak będzie lało. Jak widać, tutaj są różne kwiatki, naprawdę. Ten kwiatek tutaj też jest ładny. Widać? Tu są strachy na wróble nawet. I domki dla ptaszków, które można pomalować farbami. Są tu jeszcze takie jakby złote ptaszki. Przed chwilą znalazłam, to są, to jest, są przesłodkie miśki z O B I. Słodki jest. I to jest bubr. Bo em, tutaj jest kreda jeszcze. Może weźmiemy, ponieważ nie mam kredy, a chciałabym spróbować rysować. Jak byłam w innym domu, nie w tym co teraz, e, tylko oczywiście na, w Krakowie, to po prostu e, miałam kredę i malowałam po prostu po kostce. Tu są też różne takie pastelowe pojemniki. Takie, o Jezu. Em, są też e, zielone, zielono-niebieskie, takie turkusowe. I może ja wezmę, żeby coś tam jakby segregować. Idę teraz na takie jakby też e, pudełka, tylko drewniane. Tu są różne drewniane rzeczy. Jak widać jakieś tutaj coś, jakieś tutaj półeczki, nie wiem, kuferki. E, są też stołki, oczywiście drewniane. Natknęłam się teraz na wieszaki kolorowe, takie neonowe. O takie. One są bardzo małe w stosunku do mnie.
No i może je wezmę, a może nie, ponieważ są cute, neonowe, ale są mniejsze.
Są jeszcze tutaj takie. Jeszcze są takie, takie same kolorowe, tylko że takie no.
One są małe, malutkie. Widziałam to samo w Leroy Merlin. E, na buty to jest, podobno. <laughs> Nie wiem, komu by się to przydało.
Y.
W każdym razie na pewno nie mi. No i ta jest bardziej w moim stylu. Wielkie, różowe. Następnie mamy też taka, tutaj takie jakby wieszaki. One się tutaj jakby ruszają. No i to jest fajne, moim zdaniem do segregowania na przykład, e, nie wiem, skarpetek albo spodni na każdy dzień. Moim zdaniem bardzo fajne. Dostałam w tym głowę. Moim zdaniem bardzo fajne. I może być może to wezmę. Jestem na dziale z e, gniazdkami i tutaj raczej nic ciekawego nie ma. Farby też są w różnych kolorach. Tu są różnokolorowe kosze na śmieci. Jestem, przed chwilą byłam na dziale z różnymi tapetami. Przeszliśmy teraz na dział z ogrodniczych rzeczy, szukać rodziców, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, gdzie, gdzie oni są, ponieważ po prostu odcięliśmy się na chwilę z e, gromadki. Musimy tutaj poczekać, ponieważ nie wiemy, gdzie wszyscy są. Jestem teraz na dziale z e, różnymi na przykład ogrodniczymi rzeczami, czyli bramami, e, nie wiem, jakieś chatki, jakieś drewno i tak dalej. Nie wiem, po co mi jest to potrzebne, ale no. Jestem koło takiego fajnego drzewa i jest w gigantycznej doniczce. Jestem teraz na regale z doniczkami takimi jakby kamiennymi. No i moja mama się nie może zdecydować, które kupić. No i po prostu tutaj czekam i się nudzę. Ja bym najchętniej poszła tam, gdzie przedtem byliśmy, um, czyli z tym, w tym regale, gdzie są na przykład baseny i tak dalej. Przynajmniej tam było dla mnie najciekawiej. Albo tam na przykład z tapetami, um, nie wiem, no z takimi jakby rzeczami, którymi bardziej mi się będą przydawać niż po prostu na ozdobę. Ponieważ pudełka naprawdę potrzebuję, bo ja mam naprawdę wielki bałagan w pokoju. I już nie będę wspominać o książkach rozwalonych po całym pokoju. No więc tak, idę zobaczyć, jaką tam doniczkę wybierają, bo coś tam szumi. I wylądowałam na regale z karmnikami. Znów, jak widać, to samo. Te są fajne, tutaj u góry. Są one w trzech kolorach: niebieski, szary i biały. A ten karmik, jak już Wam pokazywałam, on kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tak z siedemdziesiąt złotych trzeba za niego dać. No i tutaj z farbkami można go przemalować. Ja bym akurat zostawiała taki kolor, bo nie będę go chyba przemalowywać. I bym go brała, ale go nie będę brała, ponieważ nie jest mi on potrzebny. Jak już bym miała brać, to bym brała te tutaj na górze, ten biały albo szary. Niebieskiego bym chyba nie brała, ponieważ to nie jest w moim stylu. Potem możecie się spodziewać filmu z Z wędrówkami też, tylko z moim kuzynem. Oczywiście chodzi mi o Mateusza. Dzień dobry, jestem Karyna. <laughs> To już jest przesada. To jest takie fajne, że naprawdę zwariuję. Ja się przed chwilą przestraszyłam tego, tego stroju. Ale to jest chyba, nie wiem, konewki. Konewki mnie raczej nie zainteresują, ponieważ je widziałam sto razy w życiu. No, to jest trochę dziwne, ale już wam pokazuję, do czego to służy. To po prostu się tak zawiesza i tam można włożyć na przykład jakieś kwiatki lub coś podobnego. Patrzcie na to. Widać mnie chyba w tym. <laughs> My już jedziemy w stronę kasy z doniczką, z dwoma doniczkami i kilka e, kwiatów. E, oczywiście łącznie z naszymi i mojej babci, ponieważ jesteśmy tutaj z e, moją babcią. Jak wiecie, co to są e, takie piłeczki jakby z wody, to, to jest strasznie fajne. Chodzi mi oczywiście o to. Nie mogę się teraz od tego oderwać. To jest takie fajne w dotyku. Wzięłam nawet sobie kilka. Za chwilę je odłożę. Nie wiem, czy będzie je widać. I są mega fajne. Może znajdę e, taką małą tą z ty, tymi, to może je kupię. Nie wierzę, są. Są. Kierujemy się w stronę kasy. Piszcie w komentarzach dla mnie wyzwania. Tylko tak przypominam. Więc to tyle na dzisiaj. Jeśli wam się spodobał ten filmik, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Więc to tyle. Pa!